Czy na podstawie oglądania zdjęcia przez kilka sekund jesteśmy w stanie jakoś faktycznie dobrać się w parę? Czy to ma jakikolwiek sens? No bo w momencie, kiedy się widzimy twarzą w twarz, to działa również cała ta biochemia, a w momencie, kiedy patrzymy na zdjęcia, to na jakiej podstawie wybieramy tych partnerów?
Mhm. Moim zdaniem na podstawie zdjęć samych w zasadzie jest to niemożliwe dobranie się. No na pewno trochę cofamy się do jaskini i patrzymy na te twarze, czy często jakieś fragmenty ciała, które są pokazane właśnie pod kątem tego, czy ta osoba jest atrakcyjna, czy nie, więc na pewno takie cechy jak symetria, czy budowa ciała będą na to wpływały, bo to są te rzeczy, które najszybciej jesteśmy w stanie ocenić, czy ta osoba nam odpowiada. No ale również będą ważne takie czynniki, na przykład gdzie ta osoba ma zdjęcia, nie wiem, czy to odpowiada naszym zainteresowaniom, na przykład jeżeli ktoś lubi podróże, to czy będą tam zdjęcia z podróży. Z kolei niektórzy sugerują, że już teraz tych zdjęć z podróży jest tak dużo, że te wszystkie profile w zasadzie wyglądają bardzo podobnie, że chłopak trzyma małe zwierzątko na rękach, dziewczyna już nas rusza, bo to też zostało przebadane, więc wszyscy czytają te same w zasadzie publikacje i dostosowują do tego swoje profile.
Mhm. I już nas rusza. Mhm.
I to wpływa na taką unifikację tych profili.
Słyszałaś o tym, że są osoby wyspecjalizowane do tworzenia profili, na przykład właśnie na Tinderze?
No właśnie, to jest bardzo, bardzo ciekawe zjawisko. No ale jak każde zjawisko, które gdzieś tam się pojawia, wynika z pewnej potrzeby, więc tutaj na pewno będziemy mówić o tym, że jest wielu użytkowników i użytkowniczek, którzy mają potrzebę zaistnienia, tak?
Mhm.
I nawet czasami po wykładach podchodzą do mnie osoby i się pytają, co mogę zrobić, tak? Co mogę zrobić, żeby ten mój profil wyglądał lepiej.
Mhm.
No i to jest bardzo ciekawe, bo okazuje się, że kobiety ewolucyjnie również, jest to taki prastary mechanizm, mają taką tendencję do tego, żeby patrzeć prosto w oczy i w momencie, kiedy patrzą bezpośrednio na drugą osobę, są traktowane jako bardziej godne zaufania, bardziej otwarte, ciepłe.
Mhm.
Natomiast u mężczyzn jest zupełnie inaczej. Mężczyźni generalnie są bardziej traktowani jako dominujący i atrakcyjni, charyzmatyczni, kiedy patrzą na bok, więc tego typu informacje właśnie są wykorzystywane przez osoby, które tworzą profile w celu gdzieś tam zagrania na naszych nieświadomych procesach
Mhm.
emocjonalnych pewnie, czy nawet poznawczych, na które my nie mamy żadnego wpływu. My po prostu widzimy taką osobę, widzimy mężczyznę, który patrzy na bok i wtedy myślimy sobie, wow, ten to jest po prostu dominant. <laughs> Dominator, tak?
I to działa.
I to działa i na tym polega ten zawód, więc to jest, dla mnie to jest bardzo fascynujące zjawisko.
To odkryj jeszcze przed nami, jakie są inne zabiegi, które mogą stosować tego rodzaju osoby, które zajmują się profesjonalnie przygotowaniem profilu, po to, żebyśmy świadomie wybrały, a nie wpadły w pułapkę. Czyli mamy tak, jak mężczyzna patrzy w bok, to wydaje nam się bardziej atrakcyjny. Co jeszcze?
Tak, no oczywiście to są takie proste zabiegi, które gdzieś tam się opierają na wynikach badań. No, ponoć trzymanie zwierzątka na rękach u mężczyzny świadczy o takiej o cieple.
Mhm.
Też ten profil może być stworzony w taki sposób, żeby pokazywał, czego potrzebujemy, czego szukamy. Jeżeli szukamy związku, to może bez sensu jest jakby wstawianie tam zdjęcia z dużym dekoltem, czy takiego z torsem, czy takich bardziej roznegliżowanych zdjęć.
Mhm.
Więc na pewno warto się zastanowić nad tym, co się chce osiągnąć.
Mhm.
Rozmawiałam kiedyś z osobą, która jest ekspertką i mówi, że warto napisać, czego się szuka na Tinderze.
Mhm. Czyli znowu jasna i otwarta komunikacja.
Tak, dokładnie.